Acuvue Advance to miękkie dwutygodniowe soczewki kontaktowe firmy Johnson and Johnson. Dlaczego warto je wypróbować? Dzięki zastosowaniu w soczewkach Acuvue Advance specjalnego składnika nawilżającego HydraClear utrzymują one wilgoć przez cały dzień. Ponadto odznaczają się wysoką przepuszczalnością tlenu i zawierają silne filtry ochronne U V A na poziomie dziewięćdziesiąt pięć procent i U V B na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dużą zaletą soczewek Acuvue Advance jest ich jasnoniebieskie zabarwienie i to, że są oznaczone wskaźnikiem jeden, dwa i trzy, pokazującym, jak prawidłowo ustawić soczewkę podczas zakładania. To sprawia, że są one szczególnie zalecane początkującym użytkownikom. Jak odczytać parametry z pudełka? Soczewki Acuvue Advance sprzedawane są w mocy od minus dwunastu do plus ośmiu dioptrii, w krzywiznach osiem przecinek trzy i osiem przecinek siedem. Średnica tej soczewki wynosi czternaście. Wszystkie te parametry znajdują się na opakowaniu w tym miejscu. Moc, krzywizna, średnica oraz na blistrze. W jednym opakowaniu znajduje się sześć sztuk soczewek. Kupuj odpowiedzialnie. Pamiętaj, aby kupować soczewki wyłącznie w renomowanych sklepach i salonach. Tylko wtedy masz pewność, że twoja soczewka jest oryginalna i bezpieczna dla oczu. Kupując soczewki w sklepie internetowym w w w kropka szkla kropka com oszczędzasz nawet do sześciuset złotych rocznie w porównaniu do cen w salonach optycznych. Do soczewek Acuvue Advance polecamy płyny pielęgnacyjno-dezynfekujące z rodziny Clean Active. Do zobaczenia w szkla kropka com.